Bądź mną. Anon, level 24. Gotujesz curry. Kiedy otwierałeś paczkę z kurkumą, na nieszczęście miałeś otwarte okno. 10 minut później ktoś wali do drzwi. Idziesz do drzwi. Kiedy otworzyłeś drzwi, widzisz sąsiada w masce gazowej. Dzień dobry, co się stało?
Tak, chciałeś mnie otruć.
Czym?
Jak to czym? Kurkumą. Widzimy się w sądzie.
I poszedł. Tydzień później przychodzi wezwanie do sądu. Ja pierdolę, on naprawdę mnie pozwał. Tydzień później masz rozprawę w sądzie. Sąsiad przychodzi spóźniony. Sędzia pyta się, co się stało.
On chciał mnie otruć kurkumą. Przez ten zapach mam traumę.
Dobrze, poproszę zaświadczenie lekarskie. I sąsiad podaje paragon z napisem trauma kurkumowa. Godzinę później wychodzisz z sądu, śmiejąc się. Następnego dnia widzisz, jak sąsiad wyprowadza się. Profit!